Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się wypełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Początek pierwszego dzisiejszego czytania brzmi następująco. Paweł powiedział do starszych Kościoła Efeskiego, a potem: uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga. W tej kolekcie modlitwie, którą zaśpiewałem przed czytaniami, jest taka prośba: Miłosierny Boże, spraw, aby Kościół zgromadzony przez Ducha Świętego służył Ci z całym oddaniem.
Paweł zwraca się do Kościoła Efeskiego. Mówimy czasem Kościół krakowski, Nie wiem, czy można powiedzieć Kościół podgórski. Kościół tworzą różnego rodzaju wspólnoty. Dzisiaj w jakiś szczególny sposób modlimy się za ruch mężczyzn świętego Józefa, który jest w Kościele. Ale moi drodzy, ostatecznie Kościół jest Kościołem Boga, tak jak mówi o tym święty Paweł. Kościół Boga, który On nabył własną krwią. Jesteśmy w Kościele Boga, który On nabył własną krwią. Dla Boga Kościół jest czymś cennym. Dla Chrystusa Kościół jest czymś cennym. Dlatego święty Paweł do biskupów Kościoła Efeskiego mówi: uważajcie na samych siebie i na stado, które Bóg wam powierzył. Troszczcie się, bo chodzi o coś niezwykłego, o coś pięknego, o coś, co jest skarbem. Kościół jest skarbem Boga, bo to On go ustanowił, On wymyślił. I my wszyscy jesteśmy włączeni do tej wspólnoty. I za tę wspólnotę modli się Chrystus. Ten fragment Ewangelii to fragment 17 rozdziału zapisany w Ewangelii Świętego Jana, tak zwana modlitwa arcykapłańska. Nie cała, tylko wersety od 11 do 19. Chrystus modli się za Kościół, modli się za każdego z nas. To jest modlitwa, którą wypowiada podczas ostatniej wieczerzy na kilkanaście godzin przed swoją męką. Jak pochylimy się nad tą modlitwą, to widzimy, ile tu jest żaru, gorąca. Chrystus ma świadomość, że idzie do Ojca, wraca do Ojca. Wyszedł od Ojca i wraca do Niego, bo wypełnił już swoją misję, której zwieńczeniem ostatecznie będzie Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie. Ale w tej modlitwie wyraża wielką troskę o Kościół, o każdego z nas. I co mówi? Mówi o tym, że zostaliśmy obdarowani. Czym? Po pierwsze, ja im przekazałem Twoje słowo. Zostaliśmy obdarowani Słowem. Słowem jest Jezus. Jesteśmy obdarowani Bogiem w Kościele.
A to słowo jest słowem mądrości, to słowo jest słowem miłości. Chrystus modli się, zachowaj ich w Twoim imieniu, bo mówi, że przez to, że jesteśmy włączeni do Kościoła, przez sakrament chrztu, już nie należymy do świata, tak jak Jezus nie należy do świata. I Chrystus modli się o to, żebyśmy trwali w Bogu, zachowaj ich w Twoim imieniu, czy zachowaj ich w Tobie. Moi drodzy, będąc we wspólnocie Kościoła, jesteśmy zanurzeni w Bogu, jesteśmy zjednoczeni z Bogiem. Jesteśmy w komunii z Nim. I Chrystus modli się o to, żeby nie dokonał się dramat taki, jaki dokonał się w życiu Judasza. Nie proszę, żebyś ich zabrał ze świata, ale żebyś ich ustrzegł od złego. Chrystus modli się o to, żebyśmy nie ulegli straszliwym pokusom tego, który robi wszystko, żeby nas z tej wspólnoty wyrwać, żeby nas ostatecznie odłączyć od Pana Boga, żeby została zerwana ta więź, którą On ustanowił w przymierzu zawartym ostatecznie na krzyżu. Tajemnica Kościoła i nas wszystkich, którzy jesteśmy zanurzeni w Bogu. Kościół jest Boży, Kościół jest Chrystusowy, w nim jest obecny Chrystus. Jest obecny Bóg, a my jesteśmy z Nim zjednoczeni. Doświadczając tak niezwykłej tajemnicy, Chrystus mówi: ale posyłam was do świata. Posyłam was do świata. Posyłam was do świata, tak jak Ojciec mnie posłał. Chrystus przyszedł na ten świat, aby przynieść dobrą nowinę, aby przynieść moc miłosierdzia i przebaczenia. I mówi do Kościoła, do nas wszystkich: posyłam was do tego świata, abyście to orędzie nieśli dalej. Bo świat jest spragniony przebaczenia, świat jest spragniony Boga. Świat potrzebuje odkupienia, potrzebuje Bożego miłosierdzia. I w końcu, w ostatnim zdaniu dzisiejszej Ewangelii, Kontynuacja tej dobrej nowiny. Ja poświęcam w ofierze samego siebie za nich, nieustannie. I moi drodzy, to się ciągle dokonuje. Ciągle się dokonuje tu i teraz w Eucharystii. Jezus poświęca samego siebie za nas. Po co? Abyśmy byli uświęceni w prawdzie. Ojciec Święty Benedykt w tym tryptyku poświęconym Chrystusowi, zatrzymując się nad tą modlitwą arcykapłańską, mówi, że uświęcenie oznacza przeznaczenie dla Boga. Jakby podkreślenie jeszcze raz tej prawdy, która jest zawarta w tych dzisiejszych czytaniach. Kościół jest Boży. Ci, którzy są w Kościele, są dla Boga. Uświęceni w prawdzie, a Chrystus jest prawdą. Uświęceni dzięki Niemu, dzięki Jego męce, dzięki Jego misterium paschalnym. Moi drodzy, jesteśmy wybrani. Jesteśmy umiłowani przez Boga. Można powiedzieć, jesteśmy szczęściarzami, bo jesteśmy w Bożym Kościele, w Chrystusowym Kościele, który On nabył krwią swoją, za który On nieustannie ofiaruje siebie na ołtarzach całego świata. Należymy do Boga. Należymy do Boga. Ale Bóg nas posyła do świata, żebyśmy tę radosną, dobrą nowinę nieśli temu światu, abyśmy dawali świadectwo Chrystusowi, abyśmy swoim słowem i swoim życiem pociągali innych do Boga. I mamy świadomość, że własnymi siłami nie jesteśmy w stanie tego uczynić. Potrzebujemy Bożej pomocy. Potrzebujemy Ducha Świętego. Chrystus do apostołów mu powiedział przed wniebowstąpieniem: idźcie na cały świat, będziecie mi świadkami. Ale siedzieli w wieczerniku zamkniętym, za zamkniętymi drzwiami i dopiero jak doświadczyli mocy Ducha Świętego, wyszli, aby dawać świadectwo Chrystusowi. Potrzebujemy Ducha Świętego, potrzebujemy Jego mocy, aby to On nas uczynił świadkami Jezusa. Prośmy, aby Duch Święty napełnił nas swoją mocą i abyśmy wypełniali wolę Boga w naszym życiu. Amen.